Dzisiaj robimy tartę pistacjowo-czekoladową. Na spód będziemy potrzebować sto gram mąki, mąki migdałowej, sto gram mąki kokosowej, czterdzieści gram stewii, jedno jajko, sto gram masła. Na warstwę czekoladową potrzebujemy sto gram czekolady, ja mam osiemdziesiąt pięć procent i sto mililitrów śmietany trzydzieści procent. Na krem pistacjowy potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, dwieście gram śmietany trzydziestki, trzy łyżki stewii, trzy łyżki pasty pistacjowej i około piętnastu gram pistacji do dekoracji. Wszystkie składniki na spód dajemy do miski i zagniatamy. Ciasto już mam zagniecione, rozgniatam. Na boki też. Takie ciasto. <clears throat> Jeszcze chwilkę, żeby było ładnie. Takie ciasto nakłuwam widelcem i wkładam do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. Moja tarta już jest gotowa, jest ostudzona i teraz ją położę. Teraz będziemy robić kąpiel wodną, e, rozpuszczając czekoladę. Do <clears throat> naczynia wlewam wrzącą wodę. Daję miseczkę. Wrzucam czekoladę.
I czekam, aż się całkowicie rozpuści. Moja czekolada już się rozpuściła. Dodaję do niej sto mililitrów śmietany. Do momentu, aż się połączy i zrobi się taki krem. To już gęstnieje. I taki krem daję na moją tartę. Rozsmarowuję i włożę do lodówki na dziesięć minut i zacznę robić mój krem pistacjowy. Teraz robię krem pistacjowy i daję dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, dwieście mililitrów śmietany, stevia i trzy łyżki pasty pistacjowej. Będę to miksować. Masa już zgęstniała. Teraz wykładam ją na tartę. Rozkładam równomiernie. Masę mamy równomiernie ułożoną. Teraz możemy udekorować. Ja dekoruję pistacjami kruszonymi.
Spróbujemy kawałek. Po udekorowaniu powinno jeszcze postać w lodówce około godziny. A ja już Wam chcę pokazać, jak wygląda. Smacznego!